Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj trochę tak nietypowo, ponieważ przyjechały do mnie ryby. A jak przyjechały do mnie ryby, to dzisiaj będzie na temat aklimatyzacji kwarantanny rybek. Jak widzicie, rybki dojechały do mnie w boksie, worki zapakowane z tlenem, profesjonalna robota. Zamówiłem sobie e, małe altumy e, Orinoco F jeden. Rybki do mnie przyjechały od pana Roberta. Robert, pozdrawiam i dziękuję bardzo serdecznie. Zobaczcie, w doskonałej kondycji dojechały. I na przykładzie tych rybek pokażę Wam, jak przeprowadzić aklimatyzację ryb. Nie mylcie aklimatyzacji rybek z kwarantanną. Zaczynamy od aklimatyzacji. Aklimatyzacja, czyli można powiedzieć przygotowanie i przystosowanie ryb do nowych warunków. Sam transport powoduje, że woda się zakwasza, ale poza tym nie wiem, w jakich warunkach, w jakich parametrach były trzymane. Oczywiście mogę teraz sprawdzić, jaka tu jest woda i próbować ją wyrównać i dostosować do swojej. Ale zrobimy to i pokażemy, jak to zrobić dla osób, które na przykład nie mają miernika pH, czy nie mają nawet testów kropelkowych, żeby zmierzyć wartości pH i, i twardości. Zaczniemy od tego, że będziemy potrzebować wiaderko. Wiaderko mam przygotowane, oczywiście czyste, bez żadnych chemikaliów, żeby rybki nam się potruły. Będziemy potrzebować wężyk taki do napowietrzania. Można użyć na przykład, niektórzy używają kroplówki, ja użyję takiego wężyka. Oczywiście nacinam worek z rybkami i przelewam całą zawartość do wiaderka z tą wodą, która przyjechała od, od hodowcy. Rybki sobie pływają. I teraz tak, przygotowuję sobie wężyk. Oczywiście ja to robię w ten sposób. Ktoś może robić to w inny sposób. Rybki trafią do tego zbiornika, czyli tu jest woda, która musi się wyrównać parametrami z wodą, która jest, e, która przyjechała z rybkami. Wkładam sobie tutaj wężyk i oczywiście będę mał, bardzo pomalutku dozował ilość wody, która wycieka z tego wężyka do wiaderka. Tak, żeby ta ilość wody, zobaczcie, tu jest tak około jednej trzeciej wiaderka, żeby do, e, dopełniła mi się gdzieś w około godzinę, półtorej. Oczywiście teoria i praktyka jest taka, że czym większe różnice pH i twardości, ten czas powinien być większy. Ja mniej więcej wiem, w jakich parametrach pan Robert trzyma ryby, dlatego będzie mi łatwiej to wykonać, ale to myślę, że każdemu się to przyda. Zaciągam i sprawdzam, jak, jakim strumieniem leci oczywiście woda. Coś nie chce lecieć. Zaraz, nie leci. Musimy sobie tutaj coś... Jeszcze raz spróbujemy. O, zaczyna, zaczyna nam lecieć. Leci, zobaczcie, za mocno, czyli za szybko byłby ten proces, a to sobie zrobię tutaj taki mały po prostu supełek. Będziemy robić, żeby woda za szybko nie leciała. Zaciskam pętelkę i ograniczam przepływ. O, zobaczcie, jeszcze trochę. O, myślę, że taki strumyk to będzie około godzinki dolewania. I zostawiam tutaj te rybki w takim, w takiej formie, czyli dolewa nam się tutaj strumieniem woda i będzie się wyrówny, będą się parametry wyrównywać. Oczywiście można włożyć tutaj kostkę napowietrzającą, jak to miałoby trwać kilka godzin. Jak to trwa tam koło godziny, półtorej, nie ma takiej potrzeby. Oczywiście to jest tylko proces przystosowania ryby do warunków i wyrównania parametrów. Jak będą duże różnice wartości pH albo związków azotowych i ryba nie zostanie zaadoptowana, może nawet dojść do śnięcia ryby. W najlepszym wypadku przy dużych skokach wartości pH ryba będzie miała tak zwane popalone płetwy. Przy dyskowcach bardzo charakterystyczne jest kładzenie się takich ryb na boku i dochodzenie wielogodzin do, do kondycji, czyli do takiego normalnego pływania. Zdarzało się, że ryba wrzucona szybko, bezpośrednio, nie tylko położyła się na boku i kilka godzin próbowała się podnieść, ale miała popalone płetwy. Żeby tego uniknąć, a to jest oczywiście spowodowane dużymi różnicami wartości, twardości i pH, to e, robimy to w ten sposób. I tutaj woda sobie, jak widzicie, pomalutku kapie. Spotkamy się za około półtorej godziny i wtedy już te parametry powinny się wyrównać. Poza parametrami wody temperatura też powinna się dostosować do takiej, jaka panuje u mnie. Wtedy rybki zostaną przełożone tutaj do zbiornika kwarantannowego. Zbiornik zostanie wyłączony z całego obiegu, będzie miał swoją niezależną filtrację i zaczniemy proces kwarantanny. Tu mieliśmy aklimatyzację, życzymy kwarantanny. Co to jest kwarantanna? Kwarantanna jest to długotrwały proces trwający, teoria mówi od czterech, ja uważam, że od że do czterech tygodni, od, od dwóch do czterech, no powiedzmy taki okres czasu przyjmiemy sobie w kwarantannie i zaczynamy obserwować ryby. Czy prawidłowo żerują, czy prawidłowo się zachowują, czy nie mają żadnych oznak choroby, choroby. I ten proces pozwoli nam przystosować ryby do warunków, które u siebie panują i po takim okresie kwarantanny, jeśli nie będziemy widzieć żadnych oznak choroby, możemy te ryby połączyć ze swoimi. Ja jeszcze, dlatego że mam dyskowce i inne ryby, to w czasie kwarantanny, czyli w tym czasie, kiedy one są same, pływają, bez mieszania jeszcze, czy wpuszczaniu do obiegu wody z sampa na, na ten też mały zbiorniczek, czyli na ten mały układ, to jeszcze ryby przechodzą takie leczenie pasożytnicze, czyli dostają w karmie produkty nasączone różnymi rodzajami leków na pasożyty jelitowe, po to, że, żeby nie dopuścić do rozwoju u siebie w obiegu różnego rodzaju chorób. Głównie tutaj mówimy o, o nicieniach, tasiemcach czy wiciowcach. Dlatego ryby, kiedy będą przebywały tu przez kilka tygodni, będą dostawały pokarm nasączony właśnie różnego rodzaju preparatami, żeby wyeliminować pasożyty w układzie pokarmowym i w jelitach, bo jak oczywiście tego nie zrobię, a wrzucę na obieg, na którym mam też dyskowce, no to potencjalne nosiciele mogą być nosicielami, mogą przenieść różnego rodzaju pasożyty, które namnożą mi się na dużym obiegu, no i wtedy pojawi mi się problem. Dlatego najpierw robimy aklimatyzację, a potem robimy kwarantannę, czyli aklimatyzacja powiedzmy około półtorej godziny czy, czy dwie godziny. No oczywiście, jeśli to jest import gdzieś tam z Brazylii czy gdzieś z daleka, ryba leciała dwa dni, czy nawet trzy była w transporcie, te różnice wartości P H mogą być bardzo duże. Wtedy już lepiej zbadać tą wodę, zbadać temperaturę, zbadać P H i nie robić tego w półtorej czy dwie godziny, a robić to na przykład w cztery czy pięć godzin, czy nawet, czy nawet osiem godzin, czyli ten czas po prostu wydłużamy. E, oczywiście jak ktoś kupuje u mnie ryby i ma bardzo zbliżone parametry wody, czyli ma podobną wartość P H, podobne twardości, to wtedy mówię, że tą aklimatyzację można skrócić do powiedzmy trzydziestu minut. Wtedy już nie, nie ma takiej konieczności, żeby kropelkowo dolewać. Można zacząć tak jak tutaj zaczynaliśmy i z zbiornika docelowego, czyli swojego zbiornika, dolewać co kilka minut po pół szklaneczki wody i ten proces można zamknąć powiedzmy w trzydziestu minutach. Mam nadzieję, że wyjaśniłem kwestię aklimatyzacji i kwestię kwarantanny.
Jak to zrobić prawidłowo, czyli nie wkładamy worka, jak to niektórzy mówili, bo to nic nie daje. Tak się powinno przeprowadzić, przynajmniej ja tak robię. Może ktoś zna lepszy sposób. Oczywiście można jeszcze zastosować różnego rodzaju preparaty, które zabijają florę na ryb i nie prze-, nie przeprowadzać tego procesu kwarantanny. Ale jestem oczywiście przeciwnikiem, e, takiego traktowania, ale jak ktoś nie ma innej możliwości technicznych, oczywiście są produkty, e, które gwarantują rzekomo ponad dziewięćdziesięciopięcioprocentową skuteczność, czyli po, e, przeprowadzeniu, e, aklimatyzacji ryb, zamiast kwarantanny robimy specjalną kąpiel trwającą przeważnie piętnaście siedemnaście minut w roztworze, e, środków chemicznych, e, z rybami i producent twierdzi tych środków oczywiście, że jeśli od razu wtedy rybę wrzucimy, e, na swoje obiegi, które funkcjonują, to prawdopodobnie nie dojdzie do tak zwanego konfliktu bakteryjnego. Oczywiście większość ludzi chwali sobie te produkty, ale zawsze jest jakiś tam wyjątek od reguły i dochodziły do mnie różnego rodzaju informacje, że produkt nie sprawdził się całkowicie. Oczywiście to nie sprawdził się całkowicie mogło też wynikać tylko ze złego zastosowania produktu. Na razie to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym temacie.